Dzień dobry. Dziękuję bardzo za zaproszenie i za przedstawienie. Chciałabym krótko opowiedzieć Państwu historię warszawskiej kładki przez Wisłę. Nie wiem, czy mieli okazję Państwo się przez nią przespacerować, czy jeszcze może nie. Ja jestem architektką, ale nie projektowałam tego mostu w takiej fazie realizacyjnej, natomiast 10 lat temu byłam zaangażowana w proces takiej dyskusji i opowiadania o tym, dlaczego ta kładka powinna powstać i dlaczego akurat w tym miejscu. I tak naprawdę ta rozmowa sprawiła, że miasto po takiej rocznej debacie publicznej podjęło decyzję o tym, żeby zorganizować konkurs architektoniczny na ten projekt. Ta dyskusja zaczęła się od publikacji mojej pracy dyplomowej, która miała charakter bardziej urbanistyczny i głównym założeniem było to, że budując most w tym miejscu, możemy stworzyć taką większą strukturę urbanistyczną, trakt. Nie wiem, czy to dobrze widać na tej wizualizacji, nie wiem, czy Państwo kojarzą Warszawę. Most jest w tym miejscu i łączy ze sobą taki szlak wzdłuż ulic Ząbkowskiej, Kawęczyńskiej, Okrzei i dalej trafia w ulicę Karową i Oś Saską, dając w ten sposób praktycznie 5-kilometrowy pieszy szlak łączący Warszawę Zachodnią i Wschodnią. I takie liniowe struktury w Warszawie są dość charakterystyczne, dlatego że Warszawa rozwiła się nad rzeką, wzdłuż skarpy i taką najbardziej znaną pewnie wszystkim jest Trakt Królewski, ale też jest Skarpa Warszawska, bulwary Wiślane czy Praska Ścieżka nad Wisłą. I budując tę kładkę, mamy tak naprawdę jedyny i pierwszy szlak, który łączy Warszawę w relacji właśnie wschód-zachód. Ten most już tu kiedyś był. W drugiej połowie XVIII wieku istniała tutaj jedyna wtedy w Warszawie przeprawa i wtedy właśnie to miasto rozwinęło się w postaci takiego traktu z wejściem jedynym od strony ulicy Ząbkowskiej. Most był wtedy budowany na łodziach, więc miał charakter tymczasowy, na okres zimowy musiał być demontowany. Więc było to bardzo uciążliwe i istniał tylko do czasu, kiedy zbudowano przeprawę stałą 400 metrów dalej. Dzisiaj jest tam most Śląsko-Dąbrowski. Natomiast zniknął oczywiście z mapy Warszawy na te 200 lat, ale wracał często w dyskusjach o mieście. Między innymi wrócił przy okazji konkursu na zagospodarowanie Placu Piłsudskiego. Tutaj są wyniki tego konkursu i jego właśnie założeniem istotnym miała być Miało być powiązanie komunikacyjne, drogowe właściwie, z Woli na Pragę, właśnie na przedłużeniu osi saskiej. To były dość radykalne rozwiązania, które bardzo promowały już ruch drogowy. To były lata 30. XX wieku. Wtedy tego projektu nie zrealizowano, natomiast kładka pojawiała się w wielu analizach urbanistycznych i planistycznych i została również zapisana w studium dla Warszawy razem z kładką na wysokości Starego Miasta i Zoo. Nie mam wskaźnika, więc może tutaj na mapie Państwu pokażę. To jest druga zapisana w dokumentach dla Warszawy przeprawa. I pomimo tego, że ten most był w dokumentach i była świadomość tego, że mógłby być wartościowym elementem w mieście, to mam wrażenie, że nie było w ogóle o nim rozmowy, nie było go w planach realizacji i właściwie nie istniał w świadomości takich zwykłych mieszkańców Warszawy. I pomimo tego, że był zapisany w studium, to był problem z tym, żeby umieścić go w miejscowym planie zagospodarowania dla dzielnicy Powiśle. To jest taki dokument, który nakazuje lub zakazuje budowy pewnych obiektów. I w związku z tym ja pomyślałam, że mogłabym użyć tego swojego projektu do tego, żeby wywołać pewną dyskusję i być może w jej efekcie dałoby się ten most wpisać w plan miejscowy. Poprosiłam o kontakt moją panią promotor Ewę Kuryłowicz do jakiegoś dziennikarza. Chciałam o tym opowiedzieć i być może uzyskać dostęp do szerszego grona odbiorców. Ten kontakt dostałam, ale niestety potem jak opowiedziałam o tym, że jest taki pomysł, wydaje mi się dobry, usłyszałam, że okej, jest fajny, ale nikt nie da na to pieniędzy, więc nie udało się taką krótką drogą przekonać nikogo do tego, żeby szerzej o tym projekcie porozmawiać. I okazało się, że dużo bardziej istotne było to, że w czasie pracy nad dyplomem byłam w stałym kontakcie z ludźmi, którzy działają aktywnie na Pradze, czyli dzielnicy po wschodniej stronie Wisły. I właściwie moim celem tego kontaktu było to, żeby po prostu dowiedzieć się, jakie jest ich zdanie na ten temat, czy taka kładka byłaby dla nich czymś pożytecznym, czy właściwie może czymś zbędnym. Ale okazało się, że zrobiliśmy razem kilka projektów społecznych. To jest właśnie jeden z nich, który zakładał przebudowę ulicy Targowej na taką bardziej przyjazną i bardziej zieloną.
Ten projekt nie został zrealizowany w całości, ale udało nam się z nim przebić do mediów, udało nam się z nim dotrzeć do miasta. I pomimo tego, że może jego realizacja nie była satysfakcjonująca, to mam wrażenie, że zostaliśmy z takim poczuciem, że da się coś zrobić jako mieszkańcy, że też mamy jakąś pewną siłę, pomimo tego, że wtedy to były jeszcze czasy, kiedy ruchy miejskie to nie był silny głos w tej debacie publicznej. Ja też skończyłam ten projekt tak naprawdę z dużo większą bazą kontaktów do ludzi, którzy aktywnie działali w Warszawie i z tą bazą wchodziłam w kolejne współpracę i taką najważniejszą z perspektywy kładki był udział w warsztatach projektowych, które były zorganizowane przez miasto i przez SARP w związku z opracowywanym projektem, programem rewitalizacji dla Pragi. I głównym założeniem, czy te warsztaty w ogóle polegały na tym, żeby 5 zespołów eksperckich mogło opracować swoje pomysły, swoje założenia, które potem mogły być wpisane do takiego programu jako element, który wspomaga ten proces rewitalizacji dzielnicy. I my w takiej grupie wtedy aktywistów, dzisiaj może słowo aktywista nie kojarzy się najlepiej, ale mam wrażenie, że wtedy to faktycznie byli ludzie, którzy chcieli zrobić coś dobrego dla miasta. Dzisiaj częściej mam wrażenie, że aktywista to jest ktoś, kto po prostu krytykuje miasto i raczej ma taką bardzo negatywną energię w sobie. Więc my wtedy, chcąc zrobić coś dobrego, po prostu wzięliśmy udział w tych warsztatach. Pomyślałam, że ja po prostu zaprezentuję, pokażę kolegom zespołu ten swój projekt. Zrobiłam to, faktycznie on się spodobał. On jakby przez ten nasz taki mały zespół został wpisany do takiej małej publikacji bardzo niszowej, wydanej przez SARP, która pewnie nie miała zbyt dużego grona odbiorców, ale trafiła w ręce ludzi, którzy pracowali w Centrum Praskim Koneser, które znajduje się przy ulicy Ząbkowskiej, które właśnie jest bezpośrednio przy trakcie, o którym była moja praca dyplomowa. Więc widząc to, napisali post na Facebooku, ten post spotkał się z taką bardzo pozytywną reakcją ludzi i w związku z tym razem wspólnie napisaliśmy kolejny artykuł, który znowu spotkał się z bardzo pozytywną reakcją ludzi w sieci. Potem odezwały się do mnie dwa mniejsze portale informacyjne, również kontynuując te publikacje, które również miały bardzo taki duży odbiór i duże zasięgi. I dopiero potem odezwała się do mnie redakcja Gazety Wyborczej, żeby trochę szerzej o tym porozmawiać. Więc udało się przebić do mediów, ale zupełnie taką drogą bardzo naokoło.
Ja wtedy już czując, że ten pomysł ma jakiś potencjał, że są ludzie, którzy faktycznie w niego wierzą, zrobiłam stronę internetową, żeby troszeczkę uporządkować informacje w sieci na ten temat. Założyłam też fanpage na Facebooku. Wtedy zupełnie też nie czując tych social mediów i w ogóle nie miałam żadnych takich zasobów i umiejętności w prowadzeniu tej strony, ale dołączyła do mnie w tym momencie Joanna Erbel, socjolożka, która zdaje się, że ma właśnie panel dyskusyjny w sali obok. I już wspólnie w większym gronie prowadziliśmy tę kampanię i tak bardzo spontanicznie dołączały się kolejne osoby. Myślę, że to było około kilkudziesiąt osób w sumie, które poświęciły swoją energię i pracowały przy przygotowaniu materiałów promocyjnych, przy budowaniu właśnie strony, przy tworzeniu różnych treści. Więc ja miałam poczucie, że ten projekt jest chciany i że jest taką szerszą inicjatywą, a nie tylko jakimś moim własnym projektem. I ta taka oddolna energia zbiegła się w czasie z faktem, że po stronie miasta pracowało wtedy już sporo osób, które miały wizję Warszawy progresywnej, zielonej, pieszej. Marzena Hapach była już architektką miasta, wiceprezydentem był Michał Olszewski z taką bardzo, bardzo fajną energią. I myślę, że dzięki temu, że ten projekt był dobrze przyjęty i w mediach, i miał poparcie w strukturach miasta. Hanna Gronkiewicz-Waltz miała taką łatwość już większą zdecydowanie w podjęciu decyzji o realizacji. I most powstał, choć było jeszcze kilka sytuacji takiego zawieszenia ze względu na pandemię, na brak środków. Więc myślę, że było wiele tak naprawdę momentów, kiedy ta inwestycja mogła się nie wydarzyć, ale dzięki temu, że było dość szerokie grono mecenasów, opiekunów czy osób, które też się utożsamiało z całym tym procesem, te inwestycje udało się ostatecznie zrealizować i choć jest dość dużo dzisiaj krytyki, może co do samego wykonania, ale czasem też co do zasadności, to mam wrażenie, że będąc tam na miejscu faktycznie czuję się tę dobrą energię, która kiedyś zbudowała ten projekt właśnie w internecie. I to jest też taka moja refleksja, że 10 lat temu internet był trochę innym miejscem. Mam wrażenie, że zbierało się tam często bardzo dużo ludzi, którzy chcieli zrobić coś pozytywnego razem, a nie tylko krytykować czy no, budować raczej taką hejterską atmosferę w stosunku do różnych projektów.
Więc most jest, on jeszcze nie działa jako całość, czyli jako element większego szlaku. Natomiast te plany miasta, które miasto ogłasza na zakres rozbudowy sąsiednich ulic, z którymi się łączy, pozwalają sądzić, że pewnie w perspektywie kilku lat to będzie działało jako taki szlak, który łączy krakowskie Przedmieście na Powiślu z Pragą, z taką tkanką najstarszą Pragi Północ. Natomiast ja liczę na to, że też ta inwestycja trochę w kontekście też innych sytuacji, kiedy mosty zazwyczaj generują rozwój miast, liczę na to, że uruchomi kolejne procesy, bo wbrew pozorom remont sąsiednich ulic to jest pewnie najłatwiejsze zadanie, ale Warszawa ma też bardzo duże wyzwanie związane z Wisłą i z Wisłostradą, która odcina miasto od Wisły. Policzyłam, że ten teren, który jest niedostępny dla mieszkańców, który zajmuje infrastruktura, zjazdy z mostów, on zajmuje około 30 hektarów i to jest powierzchnia około 4 starych miast warszawskich, która znajduje się bezpośrednio nad rzeką, w centrum miasta, która jest zupełnie niewykorzystana. I ten problem jest znany w Warszawie, natomiast mam wrażenie, że on jest wciąż nierozwiązany i że nie ma konsensusu co do jego rozwiązania. Miasto w opracowaniu studium, w projekcie studium nowego dla Warszawy narysowało taki pomysł tunelu na długość 5 kilometrów, natomiast to jest rozwiązanie, które jest bardzo kosztowne, więc to się prawdopodobnie nie wydarzy i tutaj już może zakończę takim może małą reklamą i takim poleceniem do współpracy. My jako pracownia WXCA założyliśmy fundację w zeszłym roku i chcielibyśmy działać w ramach takich inwestycji czy projektów niekomercyjnych i związanych z miastem, związanych ze zrównoważonym rozwojem. My narysowaliśmy, naszkicowaliśmy kilka alternatywnych pomysłów na to zagospodarowanie. Nie będę o nich odpowiadać, ale chciałam tylko zasygnalizować, że jeśli ktoś z Państwa jest zainteresowany tym tematem lub innymi tematami związanymi z miastem, to ja się bardzo polecam do kontaktu i już nie zabieram więcej czasu. Dziękuję bardzo.